Chłopcy, możemy do was?
Prosimy,
Prosimy, chcemy z wami.
To jest klub bez bab!
Tak!
O, <laughs> dalej podaj mi, hej! O, o, jesteśmy bez bab!
Tak!
Chłopcy, zejdźcie do nas! Bez bab.
Bez bab!
Bez bab, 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 bez...
Potrzebuję twoich ubrań, butów i motocykla.
O, film akcji. Trzymaj się poręczy i nie podglądaj.
W porządku. No nareszcie, miłosna historia. A ja wolę to, bo ty nie masz gustu. Dzisiaj gościmy ekspertkę do spraw mody. Strażniczki mody to jest coś, co powinnyśmy oglądać. Uch. Uch, co ty gadasz? Horrory to najlepsza rzecz na świecie. Oddawaj to! Nie, nie! Oddaj! Ty! No daj! Oddawaj! Zostaw to! Daj, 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 daj!
Jeśli powiem wam, jak zniszczyć klub chłopaków, to zostawicie mnie w spokoju.
Prawdopodobnie. Bardzo się postaramy, ale nic nie jest pewne. Warto spróbować.
Musicie wykorzystać słabości chłopaków i eliminować ich jednego po drugim. Łapiecie?
Aha. Ja nie rozumiem. Wyjaśnimy ci później. Chodź. Wow, Ewelina, ale z ciebie flirciara. No co mogę powiedzieć?
Co?
To dobra kobieta, matka trójki dzieci, głowa rodziny, nie wydaje bez sensu pieniędzy z rodzinnego budżetu.
Ale to wciągające.
Być oklaskiwanym, nawet jeśli nie ma ku temu powodów. A nie mówiłam?
A co powiemy pozostałym?
Cześć nie wystarczy?
Chodzi mi o to, że zjedliśmy kilka paczek chipsów bez nich.
Nikt nie zauważy.
A co jeśli?
Nie mieliśmy wyboru.
Tak?
Nie mieściły się już do reklamówki. Musielibyśmy dokupić. A jesteśmy leniwi.
No, to brzmi przekonująco.
No przecież mówię.
Nie, nie.
I też nie, nie.
O czym wy?
Nigdzie się z wami nie wybieramy. Teraz spędzamy czas z chłopakami.
Ziomale są spoko.
A dziewczyny do bani. Jesteśmy bez bab!
Jesteśmy bez bab.
Uspokójcie się, mnie to do was. Po prostu przychodziłyśmy. Tak, zrobiłyśmy domowe pierożki.
Pierożki?
Domowe?
Aha, z ziemniakami i grzybami. Zrobiłyśmy też naleśniki i upiekłyśmy ciasto, całą blachę. No cóż, powodzenia w waszym klubie, a my lecimy zjeść obiad. Na pewno nie chcecie z nami? Na pewno same tego nie zjemy.
No ale a co z naszym klubem?
No, klub nie wystygnie. A pierożki mogą. Idziemy z wami.
Aha. Ale to jeszcze niczego nie oznacza. Nadal jesteśmy w tym, no i no.
Tak, tak.
Jurka i Rosa coś długo nie ma. Pewnie już dawno napchali swoje gęby naszym jedzeniem. Czemu w ogóle to akurat ich wysłałeś?
Może coś się stało?
Niestrawność żołądka. Po zjedzeniu absolutnie wszystkiego. Spokojnie, najpierw trzeba to potwierdzić. Jak musisz, to idź.
Mają twoje krakersy.
Idę obczaić sytuację.
Ej, a kto jest liderem klubu?
Ja oczywiście.
A Blacha o tym wie?
Oczywiście, ale nie musisz mu o tym wspominać.
A tu co? Aha, mam cię. Aha. Fałszywy trop.
Cześć!
Nawet o tym nie myśl.
Ja nie myślę.
Nawet nie próbuj mnie przekonać, żebym opuścił klub i wrócił do ciebie, Laluniu.
Ja nie planowałam.
Na pewno?
Po prostu chodzę tu taka smutna, bo nikt nie umie pokazać tym wściekłym gołębiom, kto tu rządzi.
Co ty gadasz?
Na ulicy jest całe stado gołębi i nikt nie chce się z nimi zmierzyć.
To oburzające.
A do tego wyszedł nowy film akcji, a dziewczyny nie chcą go ze mną obejrzeć.
Tak nie może być. Co to za film?
Nie pamiętam, jak się nazywa, ale... Bach, ba, ba, bum, ma, u, ba, bu, u, tr, tr, psz, ba, bu, wa, wa.
Brzmi bardzo kusząco. No ale nie mogę.
Rozumiem. Musisz trzymać z chłopcami. Są ważniejsi i zabawniejsi. Pójdę powiedzieć gołębiom, że nikt nie chce się z nimi zmierzyć w pojedynku. Ech, i usunę ten film akcji z telewizora.
Chrzanić ten klub. Dokopmy tym gołębiom mała i obejrzmy jakiś film.
No i gdzie jest blacha?
Mam nadzieję, że nie pobiję za swoje krakersy Rosa i Jurka. Chciałbym zauważyć, że dziewczyny nie mają tu wstępu.
He? No tak, tak.
To przynajmniej wywieźcie tabliczkę na drzwiach.
Nie powiesiłeś tabliczki?
Bo nie kazałeś.
Wkrótce powiesimy. A teraz wyjdź.
Pójdę, jak dostanę Grześka.
Ha! To się nigdy nie stanie, ponieważ żaden członek naszego klubu nie wymieni swojego brata na dziewczynę.
Tak, nie zrobi tego.
Składaliśmy przysięgę.
Tego nie pamiętam.
Nasza więź jest silna i nikt jej nie rozerwie.
I nic!
Znalazłam talizman zwiększający bogactwo. Rzuca klątwę na konkurencję biznesową.
Ha, to...
Miło było poznać. Świetnie się bawiliśmy.
Ale... Mm.
Zaraz się ułoży.
Kurde.
Zobaczysz, zobaczysz. O, o!
Uuu.
Prawie, dawaj. <laughs>
Dawaj. Śmiało. Następnym razem się uda.
Zaraz pójdzie.
Prawie. Dawaj. Prawie, no. Dawaj, następny. No. No brawo.
Brawo, brawo!
Dawaj, dawaj. No dobra, jeszcze raz.
Aj.
Jeszcze raz, dawaj. Aj, dawaj, dawaj.
O, jest, udało się!
O, tak!
Grzesiek, Grzesiek,
Jej!
Jest!
Grzesiek!
Eee.
O!
O!
Eee. Dawaj, stary!
Cholera!
Dawaj, stary!
O!
O, stary, tak blisko. Aj, dawaj, dawaj, stary, masz to, następnym razem się uda!
Czekaj, odsuń się! Yeah! <laughs> Ani razu się nie udało. Oj, Kasia, nie no. Tak jest, Kasia, dobrze!
O, dobrze, dawaj!
O, Kasia, dawaj! O!
O!
O, super, Kasia, i tak dobra robota!
No, prawie.
Brawo! No, aj.
Następny. Aj, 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 aj!
Aj, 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 aj. A! O! Dawaj, dawaj! A.
O!
Aj, dawaj, dawaj, dawaj!
O!
Będzie, będzie, będzie! Dawaj, dawaj, uda się następny! Oj, kurde! Dawaj, dawaj! Oj, prawie się udało!
A do finału trafia Grzesiek i Katarzyna.
Oho.
Ajajaj!
A.
Dawaj.
Dawaj, dawaj!
No, dawaj!
A.
Ojej, oj.
A, Aj. No.
Ostatni.
Aj. Dawaj, Kasia!
Dawaj, Kasia!
Rozwalisz go!
Aj.
Aj.
Następny, dawaj.
Uuu.
Dawaj. Aj, dawaj jeszcze jeden.
Dawaj jeszcze raz! Aj, powoli, powoli.
A.
Aj. Kasia wygrała, a wy jesteście frajerzy! <laughs>
Panowie, a co z naszym klubem? Co z naszą umową?
Pogódź się z tym, że waszego klubu już nie ma. I prawdopodobnie i tak będzie najlepiej. Ale głowa do góry! Aha, lepiej powieś płaszcz na wieszaku. Czemu chodzisz po domu w ubraniu wierzchnim?
Taki mam styl. Nieważne.
Trochę mi go żal. Mi też.
Ha, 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 ha. Oni myślą, że pokonali mnie i mój klub. Ale to była tylko iluzja. Teraz klub bez bab schodzi do podziemia i będzie tajny. Ha, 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 ha.
Śrubokręt w mój nos. Ostatnie schronienie przed uczniami zostało odkryte. Dajcie mi trochę przestrzeni. Dla mnie bez was, potwory.
Zabiorę chłopaków od tych podłych dziewczyn. E, no nie dosłownie zabiorę, ale odzyskam do klubu bez bab. Jurka i Rosa coś długo nie ma.
Prawdopodobnie zje... <laughs> No i czego cieszysz tę mordę?
Pewnie już dawno napchali całe swoje gęby z... <laughs> I nikt z naszego klubu nie zamieniłby i nie zamieniłby i nie zamieniłby.
Hej, wiecie kto to jest? Nasz nauczyciel. Jak zwykle śpi.
A, dziewczyny! A, a,
<laughs> Co to za przedstawienie? <laughs> Co za improwizacja? <laughs> Mój Boże, byłam przerażona. <laughs> Stałam i się zastanawiałam, co robić. <laughs> Aha. <laughs> Aha. Jeszcze do tego, że... <laughs>
Bez bab! Tak!
A teraz spójrz na to. <laughs>